Witam serdecznie. 29 stycznia. Wybrałem się jak co niedziela, już chyba 12 raz. Podniosłem 2 tygodnie temu zeszłoroczną tykę od jelenia. Usmaka. Ale bardziej chodzę teraz za łosiem. Przyszedłem w taki modnik dosyć gęsty i spotkała mnie tu miła niespodzianka. Widzę, że drzewa są tu poskrobane, popałowane, pogryzione. Szedłem tutaj tak trochę taką dróżką. Jest tu trochę brzozy, modrzewia i sosen. Idąc tutaj spojrzałem się w prawo, w dół i patrzcie, leży sobie jakaś rosocha. O, całkiem, całkiem. Nie wiem ile waży, może 1,5 kilograma, ale dosyć świeża. Widać, że jeszcze ma trochę krwi. Rozejrzę się tutaj jeszcze za drugą. Być może przy okazji dwie się trafią. To do następnego nagrania.